mister Dzinold. Wow.
Powiem wam tak, widzowie, na tej stronie są straszne zdjęcia. Są, widzowie, straszne zdjęcia. Ja pierdolę, się stresuję, nie?
No śmieciu! Patrzcie w aparat.
Kurwa, co to za cenzura jest? Kurwa, gumiś!
Myszko. Siemanko widzowie, witamy się z wami w kolejnym odcinku Bungee, a dziś wybieramy się, a już się raczej wybraliśmy i znajdujemy się w studiu.
Fotograficznym.
Content, który kiedyś się pojawił i kiedyś się przewinął przez komentarze pod jednym z filmów,
Ale tam, y, tam są, widzowie, na przykład zdjęcie, gdzie normalnie, kurwa, jestem z, z petardą i mam na przykład zasłonięte tylko petardę czymś.
a mianowicie
Tylko petardę mam na przykład zasłoniętą. I tyle. A reszta jestem calutki.
mówiliście nam to, abyśmy założyli swojego O F a i dziś będziemy to realizować.
Aż mi przeszły ciarki, jak powiedziałeś O F, aż mi ciarki przeszły. Dziś zakładam naszego O F a, który będzie ważny tylko przez miesiąc. Będziecie mogli skorzystać z premium contentu, wykupując
Kosztuje, ile kosztuje sub? pięć dolarów. W porównaniu do tego, ile inni mają ceny, to to jest bardzo tanio. Bo Kuba weryfikował rynek i, i większość ludzi, yy, czyli jakieś tam yy, z Polski mają po piętnaście dwadzieścia dolarów. Mamy za piątkę. Ale słuchajcie, dobra, ja pierdolę.
dostęp
X wpłacił pięć złotych.
do niego.
A my całość środków, które uda nam się uzbierać przez okres miesiąca, przeznaczymy na dzieci zmagające się z nowotworami, czyli
Także widzowie, cel jest szczytny, będzie dużo kontrowersji wobec tego odcinka, ale cały dochód, który nam się u- uda uzbierać yy, z, z zarobienia z OnlyFansa, przeznaczamy na yy, dzieci zmagające się z, po prostu na onkologię, czyli dzieci, które mają raka i tak dalej. Już kupują ludzie?
prawdopodobnie jakieś hospicjum, też oczywiście oficjalnie wam pokażemy, którą fundację wybierzemy.
Tak.
Czyli środków tutaj nie przeznaczamy dla siebie, tylko staramy się pomóc naszą głupotą innym, którzy rzeczywiście tej pomocy potrzebują.
Więc w dzisiejszym filmie będziecie świadkami tego, jak powstają pikantne
Daj linka, to kupię. Link, widzowie, jest w tym. Kurwa, chciałbym wam pokazać zdjęcie na streamie, ale nie mogę, nie. Nie mogę wam pokazać.
zdjęcia. No oczywiście po więcej zdjęć wysyłamy was.
Dobrze, dobrze, no mów! Wysyłamy was do linku w opisie, gdzie możecie oczywiście zakupić subskrypcję.
Więcej pika-, dokładniej zobaczyć więcej pikantnych zdjęć. Więc dobrze widzowie, zabieramy was do studia, gdzie czeka fotograf.
A zanim wejdziemy do studia,
Na przykład mogę wam powiedzieć, że będzie zdjęcie bandury, gdzie stoi na golasa z bebzonem wystawionym i ma na przykład tylko zasłoniętego fiuta kawałkiem pizzy. I to nie jest duży kawałek pizzy, bo praktycznie to już tak naprawdę został ten rancik tylko został, bo bandura tam troszeczkę <laughs> mu się jajeczka do dupy schowały.
oczywiście widzowie zostawcie łapkę w górę, subskrypcję tego kanału i przypominam o linku do O F a w opisie.
O S.
Ja mam jedno przemyślenie. Ja się zastanawiam, co Kieras na to powie.
Jakie?
Oj, to nie wiem, to do Kuby trzeba pisać. Kuba, widzisz tego donate'a?
Kuba. No to słuchaj, bo się pytacie, co na to Kieras, to słuchajcie. Nie ma tak, Kuba pisze.
W opisie. Ja mam jedno przemyślenie. Ja się zastanawiam, co Kieras na to powie.
Jakie? Był pomysł reakcji ojca, ale mógłby film nie wyjść lub ja mógłbym nie wyjść na miasto lub zostać troszkę poturbowanym, dlatego niech to będzie niespodzianka. Cel jest szczytny, więc...
Z nami jest oczywiście bardzo dobry znajomy Patryka, czyli Igor.
Tak jest.
Cześć, jestem Igor.
Cześć, jestem Igor.
Dokładnie. Ale zdjęcia takie bardziej spicy na pewno były.
Robiłeś spicy foty?
Były, no.
O.
Będziesz w stanie pomóc się chłopakom ustawić jakoś elegancko, bo tak, żeby walory podkreślić?
Tak, no. To są walory? Są, nie?
No to jedziesz, brachu.
No to pewnie bez koszulki, tak?
No bez koszulki, myślę,
Zaczęło się od tego w ogóle, że sesję zaczynaliśmy robić w majtach. Ale ja mówię, normalnie kurwa ściągamy majty. Nie ma kurwa jakiś ten. Jedno było w ogóle takie zdjęcie, które nie będzie na O F-ie, ale yy, trzymałem coś za fiutem i to i tak nie zakrywało mi fiuta. Bo mi było normalnie jajo mi wisiało i kurwa petarda. I mi to nie dało rady kurwa zakrać, zakryć tego. I ja się dzisiaj pytam... Ja się dzisiaj pytam, ja się dzisiaj pytam Kuby, mówię, ty Kuba, ale tego zdjęcia to nie będzie. Mówi, nie, że nie będzie.
że w samych slipkach, jak masz jakieś obcisłe, to też było fajnie. Wysmarujemy cię oliwką.
Jak oliwką.
No oliwką, żeby się fajnie na szotach świecił.
Bandura kiedyś, bandura teraz. Zróbcie takie TikToki.
Zrobiłem na start, wiesz,
Co Agata na to? Co ma Agata na to powiedzieć? No taki content mamy, taki content robimy to w szczytnym celu. To nie jest to, że założyliśmy sobie OnlyFansa dla siebie, żeby yy, zarabiać na OnlyFansie i wstawiać swoje jakieś tam zdjęcia nagie, tylko po prostu robimy mocny odcinek, którego nikt w Polsce nie zrobił. E, kontrowersyjny, w którym, e, wiecie, jakbyśmy dodali zdjęcia w majtach, no to by ludzie powiedzieli, e, dobra, ale OnlyFans w majtach zdjęcia dodaliście. No to jest, ma być, no, ostry content i tyle.
wiesz, standardowa poza, rękawice bokserskie, wypięty brzuch i to, nie? Czy jakby twoja kultowa poza.
Tato, przepraszam cię, ale to jest szczytny cel po prostu. Ja bym w życiu tego nie zrobił.
A, i o, e, oczywiście, widzowie, e, subskrypcja będzie trwała przez miesiąc i to nie będzie tak, że od razu wrzucamy wszystkie zdjęcia, które zostaliśmy, zostały wykonane, tylko będę, o, będą one cyklicznie dodawane, czyli będziecie, jeżeli ktoś wykupi subskrypcję, gdzie przypominam wam, że subskrypcja jest w szczytnym celu, z, ani grosz, ani najmniejsza złotóweczka nie idzie do nas, tylko idzie na dzieci, yy, dzieci z, yy, z nowotworami.
Wow.
E, będzie jakby ten content dodawany cały czas, czyli nie, że wszystko jest naraz, tylko cyklicznie będzie dodawane.
Schudłeś trochę, no.
No to i pizza zamawiamy.
O, zamówimy i zrobimy ci sesję z, z
Zamówmy pięćdziesiąt. Pia, pięćdziesiąt. Zamawiamy pięćdziesiąt, żeby mi wyjebał bęben, bo delikatnie, nie ukrywam, ostatnio.
No, jest redukcja, no.
To za mało chyba.
No za mało, zobaczymy. Kur...
Nie no, bo mi chuj rygnie zaraz. No smaruj to normalnie!
Daj tej oliwki. Nie
Jemu suty normalnie stawały, to jest akurat dziwne.
widać tak kurwa.
A czy dziwne, to jest normalne.
No na nim nie.
Nie no, widać jak pa.
Dziabany.
Na zdjęciu będzie widać.
<laughs> Ale ty co masz serio jak laska.
Przestań mnie smyrać tak! Debilu!
Ja. Co ja robię ze swoim życiem?
Ty dopiero zobaczysz, co ty zrobisz. Jak założysz perułeczkę. O, o, dzień dobry, wróciłam.
Dzisiaj powrót Rudej powinien być.
Gdzie jest, jest powrót Rudej dzisiaj.
No, mniej więcej.
Nie, nie, nie schudłeś, schudłeś.
Dobra, bo wypiłem, a teraz?
Czekaj, czekaj.
Stary mi rozjebie.
Jak no.
I, I też ważna informacja, to co jest zawarte w filmie, to jest y, malutka część tego wszystkiego, no bo tutaj macie na przykład zdjęcia w majtkach czy coś, e, to jest malutka część, to tylko do filmu, żeby te najlepsze rzeczy, co się działy, były na, na O F-ie.
Nawet lepsze. Od razu im wyślemy. Jakbyś miał kiedyś walkę, to wyślemy im to po prostu.
No. Jaki ty masz k***a nadbagaż, człowieku?
O to!
Pa! Pa!
Jak ty wyglądasz? Który to jest miesiąc? Chłopie, ja już wolę mieć brzydki ryj, nie? No. Naprawdę.
No to przepraszam, a to dla chorych dzieci.
Ja ale... Według mnie to ty powinieneś być bez majtek, bo i tak jak stoisz udem, jak stoisz udem, to i tak ci nie widać.
Michu wpłacił pięć złotych. Chyba ostatnio z Paramexinem często się spotykacie X D.
Ale wiecie, jakie to, jaki to był taki rodzaj, o, tutaj na przykład była taka poza, nie wiem czy widzieliście mm, w jakimś tam Sports Illustrated albo coś, w tych zagranicznych takich magazynach, jak sportowcy sobie robią. Też jest takich dużo, wiecie, że na przykład, nie wiem, czy tenisiści, e, czy, czy zawodnicy z N B A, e, czy zawodnicy z futbolu amerykańskiego dużo mają jakichś takich, wiecie, zdjęć sportowych, nie? I na przykład jest tylko fiutek zasłonięty. Ale na przykład, na przykład widać normalnie poślady i wszystko.
Mikazuko zero wpłacił dziesięć złotych. Kupiłem to. To co popłakałem ze śmiechu to moje najlepiej wydane dolar.
Dziękuję bardzo, Mikazuko, za dychę. Mati, dzięki za drugi miesiąc. Świetlik, dziękuję za suba z Prima. Dupa Jerzy, dziękuję za dziesiąty. Nie, nikomu nie stanął.
Dobry! Oho!
Ja muszę być realistyczne zdjęcia.
O, i on
Tankowanie.
A ty do walki jesteś? Co ja jestem sędzia Jarosz?
Czekajcie, no mówię wam, że to musi k***a grać. To nie można
Rolius, dzięki za e, ósmy miesiąc i Krystianek, dzięki za drugi.
tak, wiecie. To ma być realistyczne, zacząłem dietę, widać. Widać, nie? Widać, że Igor mówi, nie, masakra, musisz zjeść, bo widać.
Mega zdjęcia, ej, ale ja nie wiem jakie są. Ej, Kuba, wyślesz na grupę, co jest teraz dodane na tym O F-ie? Jak jesteś tu z nami? Bo ja nie wiem teraz, co jest.
Kuba.
Jeszcze go tak.
Widzowie, wszystko się odbywa tak. Jest jedno zdjęcie, na które ja
Jest Kuba, czy poszedł? Czy Kuba nie ogląda, żeby na, u siebie na streamie oglądać? E! Ten, co widzi w kolorach R G B. Kubuś, weź, proszę cię. Kup suba, to zobaczysz. No dobra. Ale czego ja mam kupować suba, kurwa, jak to konto jest na mnie zarejestrowane do chuja? Ja, kurwa, dowody swoje wysyłam, chuje muje, kurwa, ja mam jeszcze kupować, kurwa, subskrypcję? Cycasty. Nie rozwścieczaj mnie, kurwa, zobacz, ile ja zdjęć zrobiłem, chociaż za to, co, że te zdjęcia robiłem z tą mordą swoją, byś mi pokazał, co tam jest.
ja wpadłem, bo y, często oglądam takie czasopisma
Ale w sumie szczytny cel, szczytny cel, widzę.
amerykańskie, gdzie sportowcy na przykład są nago i Patryk będzie po prostu w pozycji tej bokserskiej, ale na O F, do którego jest link w opisie, będziecie mieli zdjęcie bez bielizny, czyli Patryk będzie stał, nie będzie mu widać przyrodzenia, bo nie ma za bardzo co widać, ale też nie będzie widać oczywiście tak zwanej skarbony, czyli tutaj przeciętej, tak?
Ty to miałeś wziąć jeden kawałek, żeby zasłonić sobie, a nie f***ać.
Muszę zatankować, dobrze był na kamerze.
Wiesz, stał tak.
No.
My ci się nie wpierdamy w robotę. Ja cały czas się wpierdam. Ale no ja mam tylko taką, wiesz... Y...
Nie no, kawałek pizzy zasłaniasz teraz pizzą.
Już ci daję, Patryczku.
No.
Zajebiście jest, jest zajebiście. Ja w chuj z tobą, Patryk. Nie, fajne, ładne, to jest ładne.
Ej, zajebiste.
To nawet, nawet mnie nie bawi, bo to jest dobra fota.
To w ogóle powinno być na Instagramie, tak?
To jest, no ja bym to wrzucił.
Jak Kasper Błoński, Crash w formie. Pokaż widzom, ale tu już więcej nie będziemy likować. Kupujcie O F A. Ej, kurwa, no chłopie, okładka jakiegoś zajebistego magazynu.
No. Patryk, może ty zostaniesz modelem? Formę zrobisz, bo już zacząłeś. Patrz. Jaki...
Wujaka, dziękuję bardzo. Wujaka, dziękuję za suba.
Patrz. Jaki pisklak. Może my ci codziennie takie sesje będziemy robić z pizzą.
Myślę, że teraz twoja kolej.
I co jest dla mnie?
Myślę, że zrobimy też
Kogo to był pomysł? No nie wiem. Po, pomyślcie, kurwa. Popatrzcie na lewą stronę ekranu i pomyślcie, czyj to był pomysł.
lekko rozbieraną sesję. Co momencik przejdzie tutaj oczywiście twój atrybut, z którym jesteś kojarzony, czyli piłka do kosza.
Mhm.
Coś tam się pozasłaniasz, coś tam porobisz, wysmarujemy się też oliwką. No i zrobimy wam wspólną sesję, nie? Dobra. Ale fajnie jakbyś był rudą, nie?
Ej, no debilu, no patrz co on kurwa robi, no ty jesteś jebany, no.
Nie widziałem, przepraszam.
No kurwa, lejesz po rzeczach, to się nie zmywa tak kurwa.
Wy to jesteś rozjebany, ty jesteś rozjebany.
No nie przesadzaj z tym.
Ale masz k***a klatę. Daj ryj.
No jak? Ja i tak mam tłusty. Ja mam naturalnie tłusty ryj.
Ma być ryj.
Nie za dużo. No to kurwa, no to jego dajecie, kurwa, jak nie za dużo. No patrzcie, co on robi, no kurwa, jakby mnie czosnkowym posmarował do chuja.
mister Dzinold.
Co chciałeś zrobić z tymi palcami?
Wsadzi ci palce do ryja dwa. Taki
No to zapraszam ciebie, tutaj stań sobie w tym miejscu, tak znowu, żeby ta lampa
Wy jesteście rozjebani? Tak. U nas tekst, ty jesteś rozjebany, to już jest klasik, nie?
na ciebie padała, czyli trochę do tyłu, trochę w lewo. Tak jest. Stań sobie może też od razu trochę bokiem. Jak się czujesz?
Dobrze.
Dobrze, Dawid, że ryj się da retuszować.
Faktycznie dali tej oliwki na twarz.
No mówiłem!
Za dużo?
No.
Masz.
Patrz, jak wyglądam jak tuścioch. <laughs> Moja druga natura wychodzi, uważaj.
Ja wiem, że to jest zbocze. Ja dole.
A to dopiero początek.
Ja dole, Dawid, to nie może tak być.
Widzowie! Widzowie!
Czekaj, muszę ci dać na ryj tylko.
Te zdjęcia na O F-ie.
Tu już chyba byłem nago.
Tutaj będzie nie za dużo nie zobaczycie. Przypominamy wam, widzowie, że oczywiście jest to w szczytnym celu robione i nikomu się tu nie podoba. Jaki wąs! Mówiłem ci, że zapuszczam wąsa. Widzowie, ocenicie? Jak tuszol chce być. Ostry. No normalne, stary, no! Czego ty tak wszystko rozkminiasz jakimś takim, jakby to było nie wiadomo co?
Mówię o moim bębenie.
Nie wiem, dla mnie ja byłem zawsze, jak to się nazywa, taki typ, co pokazuje dupę i fiuta. Ekshibicjonista? Nie wiem, ja się nigdy nie wstydziłem, ale może ja mam to przez to, widzowie, że zawsze jak się gra, na przykład jak się, nie wiem, czy, czy trenowaliście kiedykolwiek coś, ale jeżeli gracie na przykład w piłkę w jakimś klubie albo w koszykówkę, to zazwyczaj zawsze jak idziesz się kąpać, to wszyscy tam się idą kąpać nago i wszyscy mają w to wyjebane. I po prostu dla mnie jakby... Dla mnie nagość to nie jest nic złego. Ja sobie na przykład właśnie lubię spać nago, lubię sobie chodzić po domu nago, yy, lubię sobie streamować nago. Teraz na przykład siedzę i nie mam nic, mam tylko koszulkę. Więc jakby to jest, wiecie, to jest, to jest normalne, jest to natura, no. Dla mnie to nie jest nic, nic jakiegoś nie wiadomo czego. I nie trzeba to zawsze łączyć z, z seksem, według mnie. W sensie z jakąś seksualnością czy z czymś. Po prostu, no tak jesteśmy stworzeni, tak nas Bozia każdego stworzyła. Każdy ma, każdy ma fiutka, każdy ma tam jakieś piersi, każdy ma ten. Oczywiście jak macie ukończone osiemnaście lat, tak?
Aha, to nie jest normalne.
A, to jeszcze wspólne mieliśmy zrobić, nie? To może staniecie sobie tyłem.
Że ci mam handla.
Nie ma chuj. Chyba jesteś roz...
Ten odcinek jest o tyle dobry, że nawet jakby kiedyś, nie wiem, komuś coś się pomyliło w głowie i wypłynęłyby jakieś nasze nagie zdjęcia, to nikt nie będzie zdziwiony. I ludzie by mówili, dobra, rok temu to widziałem na Mustache. Ginger mustache. To akurat nie na O F-ie, tylko tutaj. Dzień dobry.
To dobre czy nie? No bo ty kur... teraz pokażesz jakieś tutaj. Dobre zdjęcie? Co myślisz o tym?
Takich masz dużo.
Ja mam taki zarost jak on. Takiego wąsa mam.
No, bez kitu.
Widzę, że za kamery lekko cię wkurza, że mam taki wąs.
Rudy jest na kamerze na przykład.
To weź to jakoś zrób dobrze w montażu, żeby nie był rudy.
Musicie mieć na pewno jedno razem, tak jak robiliśmy to, to tam, na profilu.
Ja już wymyśliłem jedno. Patryk...
To jest debil, nie słuchaj go, to jest debil. Słuchaj debila.
No.
No, na golasa.
No.
Ja, ja robię tak, Patryk się na golasa, Patryk się
Ja chciałem taką pozę zrobić. Że jakby, jak, jak są, jak są te sesje ciążowe, że laska jest, wiecie, laska jest y, nago z brzuchem, jest zasłonięta, na przykład ma zasłonięte piersi i facet ją trzyma od tyłu za brzuch.
Się dopasowywuje do mnie, ma z przodu hantle i ja mu ją tak trzymam.
Nie ma opcji.
Nie ma szans, nie ma szans.
Patrz się w aparat, myszko.
Ja
Dole, dobra.
No co, proponowałbym, żeby będzie teraz y, rozbierana sesja z piłeczką.
trzy, dwa, jeden, go. Nie zgadniesz, co wykryło jako twarz. trzy, dwa, jeden, go. Nie zgadniesz, co wykryło jako twarz. Dobra, trzy, dwa, jeden.
Dobra widzowie, czas na powrót Rudej. Pojawi się ona oczywiście na sesji, więc czekamy na aż Dzinold przyjdzie i Litka go zmieni w rudą. No i teraz dopiero się zacznie.
Ja chciałem powiedzieć widzowie tylko jedno, że odcinek z oświadczyn, jak byłem rudą, to miał być ostatni odcinek, gdzie jestem kobietą, ale komuś się chyba za bardzo w Bungee spodobało. Widzę, że to jest niekończąca się seria.
Ciekawe komu.
Ciekawe właśnie komu. Ale to już pozostawiam do indywidualnej interpretacji. Cześć maleńki.
Roberto!
Nie rudy, tylko jasny blond.
Tak zwany, tak zwany świński blond.
Jest
Mm. Żal kropka p l.
Żal kropka p l! Mhm.
Potargaj mnie. Potargaj mnie. Potargaj mnie.
Jesteś gotowa?
Pewnie.
Ale ja bym chciał się móc przebrać za babę, nie?
O! Widzicie?
No dobrze widzowie, czas iść po naszą modeleczkę. Oczywiście mamy dla niej żuberka, papierosek.
Żuberek, papierosek. Zajebałem te pety paleje ogólnie.
La la la. O! Ty zawsze wyglądasz cudownie.
Kociaku.
Dla mnie?
Dla ciebie. Nie.
Nie ma tego misia pysia.
Jest pysiu, pysiu. Idziemy na sesję.
Idziemy razem na sesję.
Dobra, weź.
Ja
No
By ona miała
Co na to Agata i co byś powiedział? No ona nie, mo- ona nie może mieć E F a, bo my to robimy pod content, tak? I my to robimy w szczytnym celu. Yy, I to nie jest nic złego.
Proszę cię, tym kurwa wąsem. Idziesz k***a! Jeśli tu kurwa stało się rozje zaraz. Młodym byłeś? To się k***a patrzysz.
Przesuwasz się jak najbardziej.
O, widzicie? Jeszcze miałem od paintballa widać ten. Widać od paintballa kulę.
Przesuwasz się jak najbardziej.
No i co?
O właśnie.
Ale ja jestem debilem.
Zróbcie z bandury niemiecką Hilgę P S X D X D.
Ej, dla mnie chyba nie ma żadnych ograniczeń, nie?
Dobra, to bym, to bym dał jej lajczka. Co to kur... Wsadzę puszkę do ryja. Całą.
Dobra, więcej nie pokazujemy, więcej macie na, na O F-ie, tak?
No tak, więcej na O F-ie.
Także link w opisie. Pamiętajcie, w słusznej sprawie tutaj.
Dawaj, dawaj!
O właśnie, no ty to umiesz, no.
Widzowie, robię to tylko dla was. Bardzo źle się czuję w środku. Widać, że się w tym zupełnie nie odnajduję.
Tak, tak.
Bardzo się źle...
Ja widzę, Dawid.
Patryk, no musisz się przebrać. Powiedz, co powiedziałeś za kamerą.
Nie, powiedziałem, że marzy mi się przebranie za babę, ale to jest, byłby ostatni odcinek Bungee.
Jako profesjonalista muszę dodać, że to nie jest chyba jego pierwsza sesja taka.
To nie, na sto procent.
Ale jak stałem normalnie, to byłem taki... A tu? To koniec naszej przygody w studiu. Przenosimy się do kolejnej scenerii, bo nie jest, to jest dopiero początek
Jedziemy na hotel.
Cześć Dawid, mam bardzo pilną wiadomość związaną z...
Disconnected wpłacił pięć złotych.
Proszę, byś sprawdził, że pozdrawiam, spoko okok.
Cześć Dawid.
Ta, sprawdzę.
Mam ba...
tego wszystkiego.
Jedziemy na hotel.
Jedziemy na hotel i jeszcze po drodze gdzieś może o coś zahaczymy.
Sprawdził tą wiadomość.
Dawaj kolejnego streamka na szołapy i żetony na szczytny cel.
Pozdrawiam, spoko oko.
Cześć widzowie, witamy tutaj. Rozwija się biznes O F-owy, nasz apartament na górze, tutaj wiadomo co, na górze takie, nie wiem co to jest. Zapraszam, zapraszam, chodźcie, M T V Cribs. Tutaj delikatnie lubię po prostu Buddę, lubię tę kulturę, więc postanowiłem, że przywiozę sobie tutaj z wakacji takiego, wszedłbym na niego, ale wyjechałem kaucję.
Ha! Drobny magnes na lodówkę.
Wyglądasz jak nieuczesana. Nie wiem, czy to jest pocisk dla mnie, czy dla niej. Teraz.
Jest spory, tak. Taka mała pamiątka, taki magnesik, magnesik na ścianę, tak. Antyk, jeszcze ślady, ślady k***ujek.
Pomazany.
Da.
Co pewnik, tutaj wiadomo co było.
Ej, dobra!
Tutaj taki prysznic bez, taki niezasłaniany. I tutaj łoże królewskie. Zrobimy foty w jacuzzi, zrobimy potem pod prysznicem, jak jeden drugiego szampanem leje. Jeden klęczy, może zrobić kamień, papier, nożyce.
No to Patryk klęczy, bo ja już się dziś pokazałem.
Tak?
Ja przebrałem się za babę, kur...
Zaproponowałeś to ty.
za to, co ja robiłem.
Jakie k***a klęczysz?
Ty mówiłeś, że ty będziesz w wannie, a on ci będzie zamiast f***a, będzie miał szampana i będzie...
Ale nie klęczą pod prysznicem, k***a!
No nie ma wanny!
Ty jesteś p***y. Ja mówię, że on będzie babą, a ja będę strzelał.
Nie, nie ma szans, ja już byłem babą. Albo się k***a dzielimy na tym kanale, albo go k***a zamykamy zaraz.
O kurwa, Gini, jakie foty!
No.
Mocne.
Kurwa, ty jesteś k***a. Dobra, też chcę taką fotę na Instagrama.
Nie, to ja biorę ją na Instagrama, byłem pierwszy, nie, ja się tu...
Ja też to samo. No daj mi do Instagrama.
Nie.
No a co?
Chłop, chłop, była taka wojna, on tak, daj mi fotę na Instagrama też. Ja mówię, nie kurwa, mówię, ja wszedłem pierwszy, to ja mam ją na Instagrama. On tak, ja też chcę taką fotę. Chłop się tak pruł i Kuba se zrobił na budzie, ja se zrobiłem w jacuzzi i on też chciał na Instagrama. Słuchajcie, słuchajcie, jak się zagotował. Spaślak kartel.
Na Instagrama, byłem pierwszy, nie, ja się tu...
To też to samo biorę, tak? No daj mi do Instagrama.
Nie.
No ale co ty możesz, ja nie mogę? Co nie kurwa? Ja też chcę takie zdjęcie.
No ja biorę to!
Ale ja też je biorę!
To ty będziesz miał spod prysznica!
Nie rób, mu, nie rób Igor mi tych...
Ja
Igor, nie rób mu tych zdjęć.
Dlatego ja je biorę.
Roz... Ja też chcę takie zdjęcie! Ty kurwa na zasięgi, na byle, że mi trzysta koła lajków pod zdjęciem.
Ej, no wy szybko!
Szybko rób zdjęcie! Nie, to jest moje zdjęcie.
Nie no, wy... Ja je wstawiam. Nie będzie całe życie tak jak ty chcesz, niestety.
Co mam?
Ja zawsze idę na, na ugodę. Ty, ale ładne to widok na
Ładne, ładne.
No śmieciu!
Ale co myślisz?
Ale ja się nie znam na tym.
Ja tak patrzę na to zdjęcie.
Na moją założę, to nie powiedział do fota, nie?
Co? Robimy to.
Ja się, no nie wiem, bo się na tym nie znam, no jeżeli dla siebie to jest za dużo.
Kierasowicz trzeba
Trzeba dać po prostu Kierasowi do akceptu, nie?
Nie mogę na to patrzeć, nie mogę na to patrzeć.
O, fajna! No patrz, no co w tym złego jest?
No ale Gido, ludzie tego oczekują, nie?
Dobra, no co, jest to jacuzzi, przechodzimy w takim razie do prysznica.
Patryk, wiesz co, musisz troszeczkę na tym odcinku się zaangażować.
Ja się mogę polewać mlekiem.
No to do, pod prysznic lejesz się mlekiem.
To poprosimy mleko. Jeszcze jedno test.
Ja pierdolę, co my zrobiliśmy, kurwa, do chuja.
Mam mieć tu czy wyżej?
Wyżej. I bokiem, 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 żeby nie było widać napisu.
Ja p***ole, nie!
Dobra jest.
Czekaj! Bo ślimaka zobaczyłem tam, kurwa. Teraz chciałbym mieć food, food fetish dla wszystkich stópkarzy, pozdrowienia.
Na Insta.
Prigożyn wpłacił pięć złotych. Jednak odpuszczamy Polskę.
Dziękuję za pięć złotych. Ja pierdolę. Ale jest mi wstyd. Teraz jest mi wstyd. Ja myślałem, że to będzie śmieszne, ale to jest mi tak wstyd jednak.
Pokaż! Co to kurwa jest?
O F po tym zdjęciu, które właśnie w tym momencie zobaczyłem, które wykonuje Patryk, na bank nie pójdzie.
Dobra, dawaj teraz.
Widzowie, to jest wina oczywiście Patryka, jego stóp, a nie oczywiście naszego wspaniałego fotografa Igora.
Nie, powiedziałeś, że nie ma ludzi niefotogenicznych, to teraz kurwa dawaj.
A to są stopy.
To są
No ale to są
Nie, to nie było widać, to były majki w ręku. To nie był chuj, to były majtki w ręku, debile.
ludzkie. Ja chcę jeszcze takie.
Ej, a weź tak się... O właśnie, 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 właśnie.
A, to była butelka od szampana. To była butelka od szampana, bo jeszcze jest zdjęcie z butelką od szampana, ja trzymałem tego szampana pod wodą. Ta.
T R dwadzieścia dwa wpłacił pięć złotych. E tam, kupilem to ofi.
Chłopie, słuchaj, jakie ma ciupkie, jak mi chłopie aparat wykrył jako twarz.
Możecie to czy będę tylko takie foty w tym stylu.
Co ty gadasz w ogóle?
A, jeszcze raz.
Za mało syr widać.
Właśnie, no.
A tak mogę być?
No.
Ptaszkę gdzieś zgubiłeś.
O, o, o.
Widzowie, zbliżamy się do końca naszej sesji. No i tak...
O, i to jest bardzo wyjaś- wyjaśnienie czegoś, bo przed chwilą przeczytałem komentarz, że no, y, już komentarz oczywiście jakieś o, yy, ludzie, co się musieli zesrać, ktoś napisał, no y, dobrze, dobrze, że pieniądze zostaną przeznaczone y, na chore dzieci, ale z jakiego kontentu? O to chodziło, żeby to było kontrowersyjne i żeby się zrobił wokół tego jak największy szum, żeby jak najwięcej zebrać na te dzieci i teraz tutaj będzie wyjaśnienie.
Yy, yy, kurwa, ja p***le. Widzo... Wid, kurwa, trzymaj tą kamerę mi tu magasz, kurwa, nie wiem, kiedy to rusza! Widzowie, ja mam w łbie taki śmietnik.
Ja wiem.
Dobra, muszę to pociąć, jak ja to tak cały czas gadam, nie? Widzowie, O F jest w przestrzeni publicznej już bardzo... No kurwa, jak zacząłem dobrze, to wpierdoli mi jeden z drugim. Widzowie, chciałem wam tylko powiedzieć, nagrywam to setny raz, że O F w przestrzeni publicznej już bardzo dobrze znany. Czy my go popieramy, czy nie, to jakby jest nasza jakaś tam własna opinia. Dajcie znać, co wy myślicie.
I po prostu postaraliśmy się wykorzystać tą platformę, póki ona jest i już ludzie o niej wiedzą. Zrobić coś kontrowersyjnego, tak.
My lubimy kontrowersje,
I przy okazji pomóc potrzebującym. To wszystko, co robimy, jest dla zabawy, dla żartu i mam nadzieję, że oglądając ten materiał też się będziecie dobrze bawić i śmiać z tego.
że skumacie to, że to jest po prostu na ża- dla
No, szefu wszedł, powiedział i poszedł.
żartów i żeby wzbudzić kontrowersje. Yy...
Więc to, co tam zobaczycie, było robione po to, żeby było kontrowersyjne. Im bardziej się będzie o tym gadać, tym więcej jesteśmy w stanie na tym zarobić i przekazać na potrzebujących.
Ja dole, jaki ty jesteś mądry!
Widzowie. Dlatego pokazywałem, ile się dało, widzowie. Dawaj na łóżku, na łóżku w twój dom.
Ja byłem w...
O, no chodź, zrobisz sobie to zdjęcie.
Nie chcę.
No ja
O, pa, jaki obrażony, bo zdjęcia nie miał jako jedyny. Wyszedł z sesji, jako jedyny nie miał zdjęcia na Instagrama. Patrz, patrz. Słuchaj go. Patrz, jaka to jest kurewka na zasięgi.
ale nie obrażę się jak ci.
Wywijaliśmy z basenu jak śmiecia. Bo chciałeś trzysta tysięcy mieć lajków.
Dawaj przy telewizorze.
To se kurwa R T V mogę iść zaraz. Łysa kurwa to jest. Na zasięgi zwykłe. Jak śmiecia z jacuzzi. To jest kurwa podpisane, że to jest kurwa twoje i ja sobie kurwa nie mogę zrobić zdjęcia w jacuzzi.
Ja
On pierwszy wszedł do jacuzzi i chce mieć to zdjęcie na Instagramie.
i zaryzykowałem po prostu.
No to ja se kurwa początek przed jacuzzi.
Igor już do domu pojechał.
Czyli wy macie zdjęcia, ja nie mam zdjęcia.
Patryk, jak ci jest źle, to ja mogę swojego nie wrzucić.
Tak kurwa, to jest najgorsze. No nic widzowie, ten piękny dzień dobiega końca, a co za tym idzie? Mamy sesję skończoną.
Mamy sesję zakończoną oficjalnie, wszystkie zdjęcia już są zgrywane i przygotowane dla, dla was. Dla nas już nie, bo my wiemy, jak to wszystko wygląda.
O F będzie trwał przez miesiąc i będą co tydzień dorzucane
To jest nic. To, co zobaczyliście, to jest nic. Ogólnie te zdjęcia to jest nic. To jest nic.
jakieś foty, żeby nie było tak, że wszystko wjeżdża od razu. trzydzieści dni od teraz, no i co?
Cel jest szczytny, dużo kontrowersji, dużo zabawy, dużo uśmiechu, ale pamiętajcie, że zbieramy to wszystko oczywiście na potrzebujących, a my, żeby pomóc, jesteśmy w stanie po prostu zrobić wszystko.
Także link w opisie,
W danym momencie, w tym, którym nagrywamy, na pewno przeznaczymy to na pomoc dzieciom, które przebywają na onkologii, czyli związanej z nowotworami.
czy to hospicjum, no i będziecie mieli link w opisie.
Będziecie mieli link w opisie, bo my jeszcze nagrywamy to troszeczkę wcześniej niż wy to zobaczycie, więc wszystko będziecie mieli tam opisane. No co?
No co?
No co? To wszystko.
To wszystko.
trzy, dwa, jeden, bungee.
Bam.
Mister Dzinold, wow.
Idę się kurwa wysikać.
Piesie kurz, jest to będzie zwariowana noc. Poczuj sobie bojownika moc i do tańca porwij wreszcie ją, gdy anioły śpią. Wow, dziś się żałuj sobie wino.